Hej kochani, witam się z wami bardzo serdecznie. Ja mam kaszę mannę we włosach. Robiłam właśnie e, zupę mleczną dzieciom. E, Laura zobaczyła kolorowe, wiecie, opakowanie z kaszy manny. Poczekajcie chwilę. No i zażyczyła sobie, że chce to kupić. Ja mówię, ja nie wiem, czy tobie będzie to smakować, ale mówi, że jest pyszne i jedzą dzieci. Jedzą, mam nadzieję, że zjedzą wszystko. E, no i teraz zabieram się, robię już takie berlinki, kiełbaski, e, takie cienkie mężowi na kolację. I zrobię do tego kanapkę. Mi zrobię kanapkę z serkiem takim delikatnym, białym, bo, yy, bo w ogóle to ja witam Was serdecznie po takiej przerwie od, bo to jest już na bieżąco. Dzisiaj mamy, nie wiem nawet, który dzisiaj jest, dwudziesty siódmy czy szósty? Jaki dzień w ogóle dzisiaj jest? Siódmy chyba, dwudziesty siódmy i ja wracam. Czekajcie, ale powiem Wam szczerze, że nie wracam jakaś turbo zadowolona, bo dodałam ostatnio te trzy vlogi i wyświetlenia teraz w wakacje są tak słabe, że gdybyście nagrywali na YouTube, to by Wam się odechciało. Tą liczbę wyświetleń, którą ja osiągam teraz po y, y, czterech, pięciu dniach, y, normalnie osiągam po no, dwóch dniach. Ja to wszystko rozumiem, są wakacje, ludzie wyjeżdżają, spędza się czas na dworze i tak dalej, nie przed tym, bardzo dobrze, ale to też trochę zniechęca do wstawiania takiego regularnie filmów i to bardziej takie tłumaczenie dla tych, którzy, wiecie, wchodzą na te filmy i generują te pierwsze wyświetlenia i oglądają regularnie. Ale ja będę po prostu czekać, aż ten film przy moich zasięgach osiągnie to minimum y, trzy tysiące i będę wrzucać następnego vloga, bo y, tak to no słabo, no trochę to tak demotywuje, wiecie, żeby y, działać i y, poświęcać też na to swój wakacyjny czas, letni czas. Ktoś powie, że ja mam wakacje cały czas, bo cały czas jestem w domu. Oj, grubo się mylicie. Teraz jest dużo ciężej u mnie, ze względu na to, że mam dzieciaki cały czas w domu, więc mój mąż na szczęście wrócił w poniedziałek, to znaczy już bardziej we wtorek, bo już była pierwsza godzina, ale ja byłam po niego na lotnisku i właśnie wraca ze spaceru za Stonem, więc robię... Laurka, jedz! Ma być zjedzone do końca. Strasznie mi dzieci słabo jedzą, ale przez to mają bana dzisiaj na słodycze. Jakiekolwiek słodycze są zablokowane, już to tatuś też powiedział, bo nie jedzą. A domagają się cukiereczków, lizaczków, słodyczy, a zwykłego jedzenia nie jedzą. A dostali po dwieście pięćdziesiąt mililitrów dosłownie mle- mlecznej Nie, nie kupię Wam McDonald's, spotkajmy się. Dobra, robię to śniadanie. Odezwę się do Was. Kochani, ja taka totalnie sotę, bo ogarniam dom i tak dalej. Taka pani domu w opasce i w rozczochranym koku. Ale chciałabym Wam pokazać, bo ten film powstał przy współpracy z marką GARETT. Kto mnie ogląda, już wie, że miałam już raz współpracę z marką GARETT. I mam już jeden zegarek. Jest to model Women Nova. Nie pamiętam dokładnie, nie chcę Was okłamywać, więc tu Wam napiszę, jaki to jest dokładnie model zegarka. Nawet jeżeli, myślę, że chyba widziałam go, że jest dostępny. Jeżeli jest, to zostawię go Wam w opisie. Te zegarki są bardzo fajne, mają bardzo e, łatwe, e, wiecie, opcje zmiany zegarka, e, zmiany paska, możecie sobie dokupić w ogóle paseczki do zegarków, także e, naprawdę fajne. Ja z tego zegarka jestem bardzo zadowolona e, i jak tylko dostałam możliwość współpracy kolejnej z marką GARETT, gdzie podczas tego maila okazało się, że w kwietniu też miałam możliwość współpracy i przegapiłam gdzieś maila, bardzo nad tym ubolewam. E, Od razu stwierdziłam, że decyduję się na zegarek. Na stronie GARETT możecie dostać przepiękne, różne zegarki. E, Możecie do, dostać także różne sprzęty do pielęgnacji twarzy. Taka strefa beauty dość mocno rozbudowana tam jest. E, Lokówkę do włosów i wiele fajnych różnych rzeczy. Także polecam Wam zajrzeć na stronę, bo można tam naprawdę znaleźć fajne mm, opcje, nawet prezentowe, żeby komuś e, sprezentować e, na przykład zegarek czy jakiś inny przyrząd. Ja zdecydowałam się na zegarek i ja mam model już tutaj tylko, wiecie co, skorzystam ze ściągi, żeby Was nie okłamać w modelu. To jest GARETT LADYELENCE R T. Tutaj trochę nieostrzy, ale no taki. Zresztą link do zegarka znajdziecie w opisie na srebrnej bransoletce. Bardzo mi się chciało takiego zegarka. Ja miałam tylko raz zegarek na bransoletce, mam go nadal, ale jak wysiadł, tak nie oddałam go do zegarmistrza, będę musiała to zrobić, tylko że to jest taki zwykły, klasyczny zegarek, wiecie, no po prostu starczą. A teraz myślę, że większość z nas, jeżeli już chce kupić sobie zegarek, to jednak stawiamy powoli na smartwatche. Ten smartwatch ma bardzo rozbudowaną um, gamę tego, co można w nim robić. Oczywiście współgra z telefonem, z aplikacją.
Przez ten model można roz- prowadzić rozmowy telefoniczne. Ja jeszcze tego nie robiłam, bardzo jestem tego ciekawa, bo czasami biegam za telefonem po domu, a tak to odbiorę sobie połączenie na zegarku. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Ja po jakimś czasie użytkowania, już nawet może w następnym vlogu, powiem Wam troszeczkę więcej. Z poziomu aplikacji możecie wybrać sobie różne tarcze zegarka ściągnąć. Laurcia mi wybrała, więc mam takiego kotka. Ja chciałam coś innego, ale ona mnie tak prosiła o tego kotka, więc dałam tego kotka. Później sobie to oczywiście zmienię, chociaż jest uroczy. A także z poziomu zegarka, przytrzymując sobie tarczę, możecie wybrać sobie te podstawowe, mm, podstawowe tarcze, ale to jest chyba najmniej ważne. Oczywiście zegarek mierzy kroki, bada poziom waszego snu, mierzy ciśnienie i natlenienie, wszystkie te funkcje, które powinien mieć zegarek i oczywiście ma programy też, różne programy treningowe, jest to spacer, bieg, rower, skakanka, badminton, koszykówka i piłka nożna. Także myślę, że wystarczająco. I ma historię oraz książkę adresową, w którą możecie sobie z poziomu aplikacji w telefonie wklikać już takie, wiecie, najczęściej wybierane przez Was kontakty i gdy ktoś będzie do Was dzwonił, to będziecie widzieć kto. A tak to podejrzewam, że wyświetla się po prostu numer telefonu. Ja dam sobie te najczęściej, do których dzwonię. I ciśnienie też, oczywiście to natlenienie. Oczywiście pokazuję Wam pogodę. Możecie sterować aparatem z poziomu zegarka, także ustawiacie sobie telefon i jako zamiast samowyzwalacza to z zegarka, gdy wszyscy są już gotowi, naciskacie i zaczyna się Wam odliczanie. Ja korzystałam z tej opcji. Oczywiście sterowanie muzyką, nie musicie grzebać za telefonem, jak macie go na słuchawkach. Tylko wszystko robicie z poziomu zegarka. Do zegarka dostajecie jeszcze dodatkowo dodatkowy, taki sportowy, czarny pasek. No myślę, że fajnie w ogóle pasuje do srebrnego, który jest bardzo łatwo zmienić. I jeszcze Wam pokażę, bo mam również zegarek. Byłam taką dobrą żoną, że w ramach współpracy wzięłam zegarek dla mojego męża. Także chyba trochę dobra jestem. Mój mąż sobie wybrał taki, bardzo ładnie się na męskiej ręce prezentuje. Ja Wam pokażę na damskiej, ale yy, yy, o, <laughs> no duży mam. I, i tak go zmniejszałam mężowi. Muszę go naładować, więc nie powiem Wam, jak on tam funkcjonuje, ale myślę, że jak mąż go poużywa, to poproszę go, żeby zdał Wam relację. Ma taką piękną bransoletę. Myśmy ją zmniejszali. W zestawie jest również um, Yy, pasek dodatkowy, nie mogę się dzisiaj wysłowić, oraz takie urządzenie właśnie do wypychania tych bolców, żeby sobie dopasować bransoletkę, bo na, bransoletka jest naprawdę szeroka, więc myślę, że nawet taką tęższą rękę męską naprawdę będzie dobre. Oczywiście w zestawie do każdego zegarka jest e, ładowarka, no oczywiście tylko tą końcówkę musicie mieć, ale to każdy mając telefon, smartfon w domu e, ma. Wszystko przychodzi w pudełeczkach, które widzieliście na początku. Oczywiście dostajecie też małą słodkość od marki GARETT. Bardzo dobre są te czekoladki, z tego co e, pamiętam. No i e, tyle, więc o tym zegarku trochę więcej Wam e, jeszcze powiem i oczywiście e, nie obejdzie się bez kodu rabatowego. Mam dla Was kod rabatowy Natural Crew dwadzieścia, e, który jest ważny do końca września. Warto skorzystać ze względu na to, że jest to najwyższy rabat, jaki możecie dostać na produkty marki GARETT. Dzieci wracają do szkół. E, GARETT ma bardzo szeroką gamę smartwatchy dziecięcych. Więc jest to dobra opcja, żeby dziecku sprezentować, jak już samo jeździ do szkoły, samo wraca ze szkoły, taki zegarek, oczywiście dziecięcy, i żeby mieć z nim kontakt, możecie wysyłać wiadomości do niego, dzwonić do dziecka, czy nawet wysyłać wiadomości głosowe. Te zegarki są przeróżnie zaawansowane, więc warto sprawdzić, zamiast dziecko już mu wpychać do ręki smartfon. Dla bezpieczeństwa lepiej zaopatrzyć go w taki zegarek. Ja też myślę o takim zegarku dla swojego dziecka, oczywiście dziecięcym, ale na razie Antosia i tak będę zawozić do szkoły, odbierać ze szkoły, a obawiam się, że jeszcze on, taki knombrny trochę siedmiolatek, zamiast na przykład słuchać na lekcji, będzie mi grzebał w tym zegarku i może to być problematyczne, więc stwierdziłam, że jeszcze poczekam, ale kiedyś na pewno nie dostanie do ręki pierwsze smartfonu, tylko wyposażę go w zegarek. I, I prawdopodobnie najpewniej będzie to GARETT, ponieważ bardzo podobają mi się te zegarki, są przeróżne i na, są super alternatywą do tego, żeby mieć kontrolę nad dzieckiem, mieć z nim kontakt, a nie wciskać mu do ręki od razu smartfona. Więc warto skorzystać. Na, macie ten rabat na wszystkie nowości yy, i wszystkie produkty marki GARETT, poza tymi przecenionymi już, yy, więc naprawdę warto, warto skorzystać. Zegarki są bardzo fajne i ja Wam z całego serca polecam. Zresztą, skoro zdecydowałam się na jeden i zdecydowałam się na kolejny i kolejny dla męża, znaczy, że jestem z niego zadowolona i myślę, że to, że to jest najlepszy dowód na to wszystko. Yy, wiem, że są osoby, które czekały yy, na... Yy, kod rabatowy. Nieraz długo, długo po tej współpracy poprzedniej dostawiałam wiadomości, czy mam jeszcze um, kod rabatowy na, um, na zegarki głównie. O, to były pytania marki GARETT, więc e, bardzo Wam polecam. A teraz idę pomóc mojemu mężowi, e, chociaż postawiłam się mu i powiedziałam nie, dogram i przyjdę. E, Bo mój czas też jest ważny i też się liczy. Także więcej Wam powiem później. Myślę, że i tak tu bardzo dużo na ten temat powiedziałam. Teraz jeszcze Wam powiem, jak mi się sprawdza i nie wiem, dlaczego ściągam swój zamiast męża. Dobra. Ale bransoletka fajnie się dopasowuje, bardzo jest ładny. Zobaczcie, ma ogromną tarczę. Czekajcie, nawet nie wiem, czy nie większą niż ten. No, większą, większą niż ten. Zostawię Wam linki do obu tych zegarków. Pasek jest też w zestawie, więc nawet możecie sobie od razu domówić jakieś dodatkowe paski, czy to kolorowe, czy jakieś, które Wam się podobają, więc bardzo Wam polecam. Może szukacie czegoś na przykład dla męża. To mój mąż wybrał sobie taki. Więc dobra, do usłyszenia za chwilę. Hej kochani, witam się z Wami następnego dnia z zegarkiem dalej. Spałam w nim, bo chciałam, odkąd mam smartwatcha, chciałam zbadać sobie jakość snu i moja jakość snu jest dobra, tak podejrzewałam, ale no bardzo dobrej to jej e, daleko. E, większość mojego snu to sen lekki e, i e, zresztą zawsze o tym mówiłam, że ja śpię na czujce i nie jest to do końca dobre, ale jest w, jeszcze w tym, wiecie, dobrej, dobra jest ta jakość snu. Ja właśnie przygotowałam sobie torbę na siłownię. Eee, tu mam kartę, mam wszystko właśnie, tylko muszę umyć i wymienić sobie wodę, chociaż miałam świeżą wodę wczoraj wieczorem nalaną, ale tu mam przefiltrowaną. Dzieci jedzą chrupki z mlekiem i e, ja o dziewiątej, po dziewiątej będą po mnie dziewczyny i ruszam na siłownię. Wróciłam z siłowni, zupełnie inną energię się ma po takim e, treningu, ale utkwiłam, utkwiłam, nie mogę działać, bo e, nikt o mnie nie pomyślał, że nie zabrałam kluczy. E, pojechali, mam nadzieję, odebrać Antka z treningu. E, no i siedzę tu i czekam. Mam nadzieję, że szybko wrócą i się gdzieś nie wybiorą, nie myśląc o matce, bo jest jedenasta dwadzieścia dziewięć, o, w pół do powinni kończyć, no ale kurde, mogli pomyśleć o mnie i zostawić mi chociaż klucz. Wam mówiłam, u nas nuda, do moich dzieci przyszły dzieci. Ja skończyłam zupę pomidorową, to znaczy nie miałam dużo roboty, bo miałam rosół wczoraj, no i przerobiłam go na zupę pomidorową. Zrobię go z makaronem, ze względu na to, że na drugie danie będziemy mieć fasolkę szparagową. Kurczaka mam już w kawałeczki pokrojonego, za... Jak się to mówi? Zamarynowałam sobie go w ziołach prowansalskich, w czerwonej papryce, w oliwie z oliwek. Jeszcze wycisnę czosnek na patę. Aston na mnie. A zresztą dobra, idź na miejsce, idź leżeć. Nie lubię, jak on mi do domu w ciągu dnia wchodzi, bo wycho- możesz iść leżeć, a idź na miejsce. Idź na miejsce. Możesz. No idź.
Powiem wam, że już trochę lepszy jest ten nasz Aston, ale i tak ja bym się już nie zdecydowała na dużego psa do domu. To znaczy on mi w domu nie przeszkadza i tak dalej, ale no brudzi trochę, depta i, i tak dalej. I w ogóle mm, yy, najbardziej denerwuje mnie to brudzenie okien i tak dalej. Okien, drzwi, bo stoi za tymi drzwiami. Nie wiem, może gdyby to była inna rasa. To nie jest taki i taki jest upierdliwy do ludzi. Już dużo mniej, ale nadal trochę jest. No i wiecie, no dużo ruchu potrzebuje i tak dalej. Ja bym się już raczej na, nie wiem, jakbyśmy się kiedyś, kiedyś zdecydowali na psa, to małego chyba raczej. Nie będziemy mieć już dużego psa. E, uważam, że dużo większy obowiązek, dużo więcej ruchu potrzebuje taki pies. Mm, e, no, to o to chodzi, no nie? Du- dużo więcej, dużo więcej y, czasu trzeba poświęcić takiemu, bo taki mały piesek ma krótkie nóżki, wiecie, też się trzeba z nim pobawić, pobiegać, <coughs> pochodzić, y, iść na spacer, no ale y, nie oszukujmy się, że z Maltańczykiem nie musicie iść na dwie, dwie godziny wybiegania się luzem w terenie, tropienia, y, tropienia i tak dalej, jak z takim małym. Jeszcze jak macie przyjaznego psa, to jak nawet kogoś oskacze, to nikt na to nie zwróci uwagi, a Aston nie skacze po ludziach, ale wbija się pod nogi, co jest dość niebezpieczne, bo jakby kogoś potrącił, zatoczył się, no to może zrobić krzywdę, dlatego trzeba tego e, mocno pilnować, ale już i tak jest Aston e, o pięćdziesiąt procent lepszy niż e, to, co było. No i Aston jest ogólnie posłuszny, słucha się, on nie wyjdzie za bramę, mój mąż teraz otworzył bramę, zamkn- zapomniał w ogóle zamknąć tej bramy, pojechał do mojej mamy po podkaszarkę i Aston zapędził się. No tak, mówi, brama otwarta, ale wrócił od razu do, do tego. Jak zawołałam, no to nie było problemu, bo on nie wiedział, co się dzieje, czemu brama jest otwarta i tak dalej, ale jak wyjeżdżamy samochodem albo wy... o, kiedyś nie mogłam go w ogóle zostawić um, samego, jak szłam gdzieś na nogach albo jak jechałam gdzieś rowerem, bo on po prostu chciał zdewastować bramkę, zdewastować bramę, żeby się przecisnąć, a teraz już tego w ogóle nie robi. E, Odpuścił sobie takie rzeczy e, i no i nie niszczy mi ogólnie koło domu, nie wykopuje mi roślin, nie rozkopuje mi ogródka. On, zdarza mu się coś tam podsikać, ale jeszcze nic mi przez niego nie uschło, e, e, ale on dużo w ogóle sika na kucąco, nie wiem, te duże psy tak mają, że dużo na kucąco e, sikają i no nie niszczy mi, poza tym, że mam wiecznie drzwi i okna u, e, ten ubrudzone, no nie, bo mi smaruje nosem, wiecznie mam takie ufajdane, że jakbyście tu przyszli, to byście pomyśleli, że ja tego z tydzień nie wycierałam, a ja to wycieram codziennie. I Jest jak jest. Za chwilę jest dosłownie to samo, ale y, nigdy mi nic w domu nie zniszczył, nie mamy nic poniszczone w domu, y, wiecie, nigdy nic nie pogryzł, nie, raz zniszczył buty Laurce, ale to też nie tak je pogryzł, tylko pasek, że i tak dało się je zapiąć, ubrać i tak dalej. Musiałam jej drugie kupić, żeby miała ładniejsze, ale te wykorzystała na co dzień, zamiast butów na co dzień musiałam drugie takie lepsze kupić. I w ogóle też, wiecie, zbliża się właśnie, powoli już zaczynam myśleć o jesieni. To lato nie jest zbyt fajne, jest dużo wiatru. Czekajcie, bo muszę, musiałam ich upomnieć, bo dziewczyny są w swoim pokoju, a ten, a coś tam jakieś nerwy były, że ym, chłopcy im przeszkadzają. Albo wiecie, jest na odwrót, że dziewczyny im przeszkadzają i tak dalej. Ale nie ma takiego lata, żeby tak, wiecie, chciał człowiek już odpocząć od tego upału. Bo tak naprawdę było dwa tygodnie w ciągu całych tych letnich, takich już czerwcowych, lipcowych dni takiego upału. Ze dwa tygodnie może. Ym, może nawet, może troszkę więcej, ale powinno być cały czas ciepło. Dzisiaj jest bardzo fajnie, ale w cieniu jest wietrznie. Tak jak ja siedzę w górze od stroju kąpielowego, to w domu mam fajnie, w słoneczku jest super ekstra, a w cieniu, no to powiem wam, my też na górce mieszkamy, więc jak zawieje, to yy, masakra. W ogóle mój mąż, pokażę wam, co wygrał. Bo y, oni tam na platformie mają często rozgrywki bingo. Ja nigdy w bingo nie grałam. Nie ma tu tego, on to wyniósł, ale... A nie, jest. I pokażę wam. Wygrał ym, stację pogodową, pogodową, a ja mówię, nie możesz wygrać jakiegoś fajnego robota kuchennego, <laughs> tylko stację pogodową, ale pokażę wam. Patrzcie, wygrał coś takiego. To trzeba gdzieś pewnie na domu albo na płocie, nie wiem, gdzieś przymocować, a ten monitorek jest w domu i wiecie, wiecie jaka jest temperatura, jaka wilgotność, czy mają być opady, ile tych opadów było, wiatr i tak dalej, więc no jeżeli to będzie w miarę solidne, to może się to nie połamie na wietrze. No i zobaczymy, zobaczymy. Mąż mówi, że kiedyś to zamontuje, a jak to będzie tak tu stało, to trzeba to sprzedać po prostu. Yy, trzeba to ogarnąć.